Czy można na Filipinach wynająć domek z takim tarasem i z takim widokiem z tego tarasu za sto kilkanaście złotych za noc? Można. Właśnie się zameldowaliśmy. W środku mamy takie szerokie łóżko, mini kuchnię, czajnik elektryczny, woda, przybory toaletowe, zlew, toaleta oczywiście z prysznicem. Tutaj też jest zlew, lusterko, klimatyzacja typu window. A na środku naszego małego tarasu mamy drzewo. Obok stolik. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o to, co wynajęliśmy. A otoczenie wygląda w ten sposób. Jesteśmy na wyspie Siquijor w San Juan. Tak wygląda nasz domek z zewnątrz. My zajmujemy parter akurat. A obok jest restauracja, gdzie można zjeść śniadanie, lunch, obiad. Tutaj macie ceny w filipińskich pesos. Po prostu podzielcie je przez czternaście i pół i wyjdą Wam złotówki. Poprosiłem o wyczyszczenie wentylatora, bo był trochę zakurzony, a oni od razu zaproponowali, że przyniosą jeszcze jeden. Aha, oni go chyba zamieniają. Po prostu tak, czyli będą sobie czyścić już u siebie na zapleczu. Właścicielem jest widocznie obcokrajowiec. Tutaj zaparkowaliśmy swój skuter. Pokażę Wam już tylko drogę dojazdową, jak blisko jesteśmy głównej ulicy po prostu. Podejdę do tamtego domu, gdzie dach widzicie z daleka. Minęliśmy ten domek, który przed chwilą widzieliście. Tu mamy jeszcze następny. Siema. To był ten dom. I tu już mamy ulicę. A, jeszcze jedno. Mamy tutaj bardzo świąteczną atmosferę.